Bardzo proszę, zgłosił się pan Adam Stefanik.
Dzień dobry, Adam Stefanik, Superstacja. Ja mam pytanie bardzo proste, ale z mojego punktu widzenia niesłychanie interesujące i o powodzeniu przedsięwzięcia, o którym rozmawiamy, o powodzeniu przedsięwzięcia cyfryzacji tak naprawdę zdecydują widzowie, bo to są wszystko te stacje, które otrzymały koncesje, są stacje komercyjne i one po prostu muszą na to bardzo drogie nadawanie zarobić. I ja byłem zdumiony, kiedy dowiedziałem się, że Rada przyznała koncesję dwóm kanałom muzycznym. Zwłaszcza, że różnica, nie wiem, czy jest tutaj obecny pan Ben Benek, nie chciałbym go w żaden sposób urazić, ale różnica między kanałem SKTV a Polo TV jest mniej więcej taka, jak między krzesłem obitym skórą i krzesłem obitym skajem. Doskonale też wszyscy wiemy, bo to jest wiedza powszechna, że no, muzyka nie jest tym, co widzowie chcą oglądać w telewizji, bo gdyby tak było, to MTV byłoby najbardziej oglądanym kanałem muzycznym telewizyjnym na świecie, a tak nie jest. Mało tego, nie nadaje muzyki w ogóle. Więc, a jeszcze mówiliśmy tutaj dzisiaj na tej sali o tym, że i tak było też w publikowanych wypowiedziach panów ministrów, członków Rady, że jedną z głównych przesłanek będzie różnorodność programowa. Dlatego nie rozumiem przesłanek merytorycznych, zwłaszcza w kontekście interesu społecznego. Tego interesu społecznego, od którego tak naprawdę zależy to przedsięwzięcie, które zdecydowały o tym, że dwa kanały muzyczne dostają koncesję na tak dalece niedostępnym rynku nadawania naziemnego. To jest moje pierwsze pytanie. A drugie pytanie mam takie. W kontekście tej wrzawy, przepraszam za sformułowanie, prasowej, która trwała w prasie dotyczącej telewizji Trwam, między innymi pojawiały się nieprawdziwe informacje, że to, że telewizja Trwam nie otrzymała koncesji na nadawanie naziemne w systemie DVB-T, oznacza, że ona zniknie z Z telewizorów widzów. I przypomniała mi się inna stacja telewizyjna, która rzeczywiście zniknie. Ona nazywa się Odra. Jest taka stacja telewizyjna, ona jest w Warszawie mało znana, no bo Warszawa leży nad Wisłą, a nie nad Odrą. To są stacje telewizyjne, to jest tak naprawdę sieć stacji telewizyjnych. W tej chwili 5. W Zielonej Górze jest jedna, w Gorzowie Wielkopolskim jedna, w Zagłębiu Miedziowym też jest jedna, ale ona ma 3 nadajniki w Legnicy, w Lubinie i w Głogowie. Jest stacja we Wrocławiu, która ma 3 nadajniki w Opolu, we Wrocławiu i w Świdnicy i jest stacja piąta w Jeleniej Górze. To jest to Odra, to jest sieć stacji telewizyjnych, naziemnych. Żadna z nich nigdy nie miała koncesji satelitarnej.
Bardzo proszę o konkretne pytania.
Już co będzie z tymi stacjami, z tą stacją Odrą w połowie 2013 roku, kiedy zgodnie z ustawą zostanie wyłączone nadawanie naziemne.
Za kilka minut musimy kończyć.
Co będzie z tymi stacjami, bo one nie mają koncesji satelitarnej, natomiast naturalną rzeczą jest, że mają koncesję, no ja w tej chwili nie pamiętam, kiedy wygasają koncesje Odry, ale co najmniej 2 lata później od połowy 2013 roku licząc. Jeszcze tylko jedno zdanie. To nie są stacje bez znaczenia. Chciałem podkreślić znaczenie na przykład stacji wrocławskiej. Jest mi o niej najłatwiej mówić, ponieważ czuję się jej współtwórcą. Natomiast i pan przewodniczący, zaraz powiem, dlaczego też na pewno doskonale zdaje sobie sprawę. To jest stacja, która rozpoczęła nadawanie 6 lutego 1990 roku. Za chwilę to będą 22 lata. Była to pierwsza we wschodniej Europie prywatna telewizja, telewizja komercyjna. Ona była protoplastą tej stacji, która w tej chwili jest we Wrocławiu. Przez 10 lat, ostatnie zdanie, przez 10 lat swój program w tej stacji miał na przykład Bogdan Zdrojewski, ówczesny teraz minister kultury, kiedyś prezydent Wrocławia.
Dziękujemy bardzo. Proszę o odpowiedź.
Zresztą ten program istnieje do dzisiaj. A początkowo stacja, o której mówię, nadawała w oparciu o takie zezwolenie wydane przez nieżyjącego pana profesora Andrzeja Drawicza, ale w procesie podejmowania decyzji o wydaniu tego zezwolenia, który uważam był kamieniem węgielnym dla prywatnych, komercyjnych mediów w Polsce, pewnie pan przewodniczący również brał udział, bo z tego co pamiętam był pan wtedy wiceprzewodniczącym wtedy Radiokomitetu.
Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie.
Co będzie z Odrą?
Już, jeśli pan przewodniczący pozwoli, to udzielę głosu tutaj zastępcy przewodniczącego panu Witoldowi Grabosiowi, który tę sprawę zna dość dobrze. Ja chciałem tylko powiedzieć, że dla nas lokalność nadawców jest bardzo ważna i cenimy wszystkich nadawców. Nie wiem, czy tak było zawsze. Słyszałem, że był taki okres nie tak dawno, że ta koncesja na Odrę miała zostać cofnięta przez Krajową Radę. Nie znam powodów, nie znam przyczyn, ale podobno tak było. Pani przewodnicząca Kruk na mnie patrzy wymownie. Szczegółów nie znam, ale pytanie dotyczy przyszłości, więc bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, ja bardzo cieszę się z tego pytania, bo to jest przedmiot i naszej troski. Widać, że pan podchodzi do tego profesjonalnie. Pracujemy nad rozstrzygnięciem technicznym, który pozwoli na przejście również nadawców telewizyjnych lokalnych na tak zwaną cyfrę, mówiąc nieco potocznie. Są dwie koncepcje wypracowane we współpracy z gospodarzem widma częstotliwości, czyli z Urzędem Regulacji Telekomunikacji. Pierwsze rozwiązanie przewiduje przeznaczenie multipleksu, miejsca w multipleksie kolejnym dla tych nadawców. Drugie rozwiązanie proponuje, żeby były to częstotliwości dobrane spoza planu genewskiego. Ja osobiście optuję za tym drugim terminem. Zapewniam, że zrobimy wszystko, żeby w tym terminie ustawowym ci nadawcy mieli możliwość emisji sygnału w systemie cyfrowym.
Bardzo proszę o ciszę.
Tak jeszcze na marginesie przypomnę Państwu, że ogłosiliśmy konsultacje dotyczące cyfryzacji radiofonii. Liczymy tutaj na opinię również obecnych tutaj nadawców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jako kolejny nadawca, który zgłosił się do głosu, pan Andrzej Muras, pan prezes Andrzej Muras, Mediasat.
Przepraszam bardzo, ale ja zadałem dwa pytania. Pierwsze bardzo proste, merytoryczne. Jakie są przesłanki merytoryczne dla dwóch kanałów identycznych, muzycznych w tak dalece reglamentowanym
Odpowiedź jest prosta, szczegółowa odpowiedź jest w uzasadnieniu. Odpowiedź jest prosta, to są dwa różne kanały muzyczne. Jeden się zajmuje, rzeczywiście oba zajmują się muzyką rozrywkową. Jeden promuje muzykę polską, a drugi rzeczywiście głównie preferuje muzykę zagraniczną. To jest rzeczywiście kwestia oceny, które z tych programów zwiększają pluralizm i które mają większe szanse na zdobycie zaufania i popularności u widzów. Jak na razie to mogę powiedzieć, że oba te kanały, a szczególnie Polo TV, no, zyskał bardzo dużą popularność, zdecydowanie bardzo.